Podłączenie dekodera 4K Ultrabox Plus do internetu. Połączenie dekodera z internetem nie jest obowiązkowe, ale daje Ci wiele korzyści, takich jak dostęp do tysięcy filmów, seriali i programów na życzenie, czy możliwość korzystania z dekodera bez dostępu do anteny satelitarnej. Spóźnialscy mogą skorzystać z cofnięcia wybranych kanałów do 8 godzin wstecz, bez konieczności zlecenia nagrania. Połączenie z internetem możesz skonfigurować przy pierwszym podłączeniu dekodera lub w dowolnej chwili. Wystarczy, że wciśniesz przycisk menu na pilocie. W zakładce Start klawiszem w dół zaznacz baner informujący o podłączeniu dekodera do internetu i wciśnij OK na pilocie. Dekoder możesz połączyć z internetem, łącząc go z routerem kablem Ethernet i wybierając połączenie przewodowe. Jeśli chcesz połączyć dekoder z internetem bezprzewodowo, wybierz połączenie Wi-Fi. 4K Ultrabox Plus umożliwia wybór konfiguracji standardowej oraz za pomocą WPS. W przypadku konfiguracji standardowej poczekaj, aż Twój dekoder wykryje dostępne sieci Wi-Fi. Zaznacz nazwę Twojej sieci Wi-Fi i kliknij OK na pilocie. Jeśli Twoja sieć zabezpieczona jest hasłem, znów użyj klawisza OK, aby wyświetlić klawiaturę. Korzystając z klawiszy nawigacyjnych na pilocie, wprowadź hasło dostępu. Jeśli zapomniałeś, jakie hasło posiadasz, sprawdź informacje umieszczone na naklejce na routerze. Po wprowadzeniu hasła zaznacz pole Akceptuj i wciśnij OK na pilocie. Wybierz Konfiguracja automatyczna. Dekoder wykona test. Jeśli podane hasło było prawidłowe, wyświetli komunikat z potwierdzeniem. Jeśli Twój router wyposażony jest w technologię WPS, to połączenie z internetem skonfigurujesz jeszcze szybciej. W menu Ustawienia sieci wybierz Połączenie z wykorzystaniem WPS i wykonaj polecenia widoczne na ekranie telewizora. A więc podejdź do routera i wciśnij klawisz odpowiadający za WPS. Po użyciu klawisza WPS w routerze dekoder automatycznie połączy się z siecią. Teraz możesz cieszyć się z dodatkowych usług w Twoim dekoderze. Więcej informacji o nowych funkcjonalnościach znajdziesz w opisie filmu. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube i korzystania ze strony canalplus.pl/pomoc.